Cześć wszystkim, witam ponownie. Na poprzednich lekcjach przeszliśmy fascynującą drogę. Damian pokazał nam, dlaczego agent A I to kapitan samolotu, a nie autopilot. Ja z kolei zabrałem Was za kulisy projektów Google, gdzie poznaliście agentów specjalistów takich jak Jules czy Mariner. Teraz nadszedł czas, aby odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Jak ja mogę zacząć budować takie systemy? Odpowiedzią jest właśnie ten framework. Przechodzimy od teorii do praktyki. Zaczynamy naszą podróż z Google Agent Development Kit, czyli w skrócie A D K. Czym jest A D K? Najprościej mówiąc, to zestaw narzędzi i gotowych modułów, który przyspiesza proces budowania agentów. Ale to coś więcej niż tylko biblioteka. To kompletny, otwarty framework, który wspiera cały cykl życia aplikacji agentowej, od pomysłu po wdrożenie na produkcji. Spójrzmy na jego kluczowe cechy. A D K od początku został zaprojektowany z myślą o tworzeniu zespołów agentów, gdzie każdy ma swoją specjalizację. To pozwala budować bardziej niezawodne i skalowalne systemy. A D K oferuje U I do testowania i śledzenia pracy agentów. To gigantyczny skok jakościowy w porównaniu do debugowania za pomocą funkcji print w konsoli. Możemy tworzyć agentów hybrydowych. Niektóre zadania, jak obsługa zgłoszenia, mogą być realizowane przez myślący model A I, a inne, jak sekwencja kroków w procesie, przez sztywno zdefiniowany workflow. Framework jest przygotowany na procesy, które trwają długo lub wymagają zatwierdzenia przez człowieka w kluczowym momencie, co jest niezbędne w zastosowaniach biznesowych. Chociaż Gemini jest domyślnym wyborem, A D K wspiera wiele modeli generatywnej A I. Możemy pracować w językach, które już znamy, czyli Python i Java. A D K jest elastyczne i pozwala budować różne typy agentów. Interaktywny agent czatowy, czyli klasyczny typ do rozmów w czasie rzeczywistym. Agent działający w tle, czyli taki, który wykonuje zadania bez interakcji, na przykład przetwarzają dane w nocy. Agent strumieniujący audio lub wideo, to jest przyszłość interakcji. A D K ma wbudowane wsparcie dla dwukierunkowego streamingu, co pozwala tworzyć asystentów głosowych, nawiązując do wizji projektu Astra. Agent zamknięty we własnym świecie jest bezużyteczny. Prawdziwa moc pojawia się, gdy damy mu dostęp do danych i systemów w naszej firmie. A D K został zaprojektowany z myślą o integracji z niestandardowymi A P I firmy, gotowymi konektorami, złożonymi procesami oraz firmowymi bazami danych. Teoria jest ważna, ale zobaczmy, jak proste jest zdefiniowanie agenta w praktyce. Przed Wami przykład systemu do planowania podróży. Najpierw stwórzmy specjalistę, agenta od wyszukiwania lotów. Zwróćcie uwagę na kluczowe parametry. Name, description. To na jego podstawie inni agenci delegują zadania. Instruction, czyli prompt systemowy, który definiuje rolę agenta, jego cel, osobowość oraz zasady działania. Tools To jest zestaw narzędzi, z których agent może skorzystać. Następnie tworzymy kierownika, agenta nadrzędnego, root agent. Kluczowy jest tutaj parametr subagents. Przekazujemy do niego listę naszych specjalistów. W ten sposób budujemy hierarchię i inteligentną delegację zadań. Mówiliśmy już o narzędziach, ale zobaczmy, jak ten proces wygląda krok po kroku. Użytkownik zadaje pytanie. Agent analizuje zapytanie i rozumie, że potrzebuje narzędzia. Podejmuje decyzję o wywołaniu konkretnego narzędzia z odpowiednimi argumentami. Framework wykonuje wywołanie. Narzędzie zwraca wynik. Następnie agent otrzymuje wynik i na jego podstawie formułuje ostateczną odpowiedź. Ten cykl pozwala agentom korzystać z informacji w czasie rzeczywistym. Gdy już zbudujemy naszego agenta, A D K daje nam kilka sposobów interakcji z nim. Pierwszy, C L I, czyli interakcja w konsoli. Drugi, Web U I, czyli potężny interfejs do developmentu. Trzeci, A P I Server, uruchamia agenta jako serwer A P I do integracji. Oraz A P I, programistyczna interakcja z agentem. W świecie A D K mamy tak naprawdę dwie główne rodziny agentów. Pomyślcie o nich jako dwóch typach pracowników w firmie: kreatywnych myślicielach i niezawodnych wykonawcach. Po pierwsze, agenty myśliciele. To są mózgi naszej operacji. Działają w oparciu o duży model językowy, jak Gemini. To one rozumieją, co mówi użytkownik, planują, co trzeba zrobić i podejmują kreatywne decyzje. To są nasi strategzy. Po drugie, agenty wykonawcy. To są nasi kierownicy projektu. Nie używają L L M-u do podejmowania decyzji. Ich zadaniem jest pilnowanie, żeby z góry ustalony plan został wykonany perfekcyjnie, krok po kroku. Są absolutnie niezbędni, gdy potrzebujemy niezawodności i powtarzalności. I tu mamy trzech specjalistów. Pierwszy z nich, Sequential Agent. Wyobraźcie sobie linię produkcyjną. Ten agent wykonuje listę zadań krok po kroku, w ściśle zdefiniowanej kolejności. Wynik jednego kroku staje się wejściem do następnego. Jest to idealne rozwiązanie dla procesów, w których kolejność ma fundamentalne znaczenie, jak na przykład najpierw napisz kod, potem go zrecenzuj, a na końcu zrefaktoryzuj. Drugim agentem jest Parallel Agent. Wyobraźcie sobie zespół researcherów, z których każdy dostaje inne zadanie do sprawdzenia. Agent uruchamia wielu agentów lub zadań jednocześnie. Ten agent znajduje zastosowanie, gdy poszczególne kroki procesu są od siebie niezależne i mogą być wykonywane równolegle. Pozwala to dramatycznie przyspieszyć realizację zadania, na przykład poprzez jednocześnie wyszukiwanie lotów, hoteli i wynajmu samochodów. Trzeci typ to Loop Agent, agent do zadań iteracyjnych. Powtarza wykonanie określonego zadania w sekwencji, dopóki nie zostanie spełniony zdefiniowany warunek wyjścia lub nie zostanie osiągnięty limit powtórzeń. To idealne narzędzie do procesów wymagających doskonalenia. Na przykład agent pisarz tworzy wersję dokumentu, a agent krytyk ocenia ją i odsyła do poprawy. I tak w kółko, aż krytyk uzna pracę za skończoną. Po trzecie, agent z logiką niestandardową.
Jeśli potrzebujemy wpleść w nasz system agenta opartego na w pełni deterministycznej, niestandardowej logice. Prawdziwa moc A D K leży w tym, że możemy dowolnie łączyć naszych myślicieli z wykonawcami, tworząc naprawdę inteligentne i jednocześnie niezawodne systemy. Wróćmy na chwilę do systemów wieloagentowych. Spójrzcie na przykład kodu Helpdesk Coordinator. Mamy tu agenta koordynatora, który ma pod sobą dwóch specjalistów. Gdy użytkownik pisze: moja płatność nie przeszła, koordynator analizuje to zapytanie oraz opisy swoich podwładnych, po czym przekazuje zadanie do odpowiedniego agenta. To jest właśnie mechanizm dynamicznej delegacji w praktyce. Ostatnim kluczowym elementem są narzędzia. W A D K możemy używać narzędzi wbudowanych, od firm trzecich oraz, co najważniejsze, własnych narzędzi funkcyjnych. Spójrzcie na przykład z funkcją getWeatherReport. To jest zwykła funkcja w Pythonie. Wystarczy, że owiniemy ją w klasę FunctionTool i już możemy przekazać ją do naszego agenta. Następnie w instrukcji agenta musimy mu powiedzieć, kiedy ma tego narzędzia używać. Co więcej, jeden agent może być narzędziem dla innego agenta. To jest fundament, na którym budujemy złożone, hierarchiczne systemy. Przeszliśmy dzisiaj przez absolutne fundamenty Agent Development Kit. Zobaczyliśmy, że jest to kompletny framework, który pozwala w prosty i ustrukturyzowany sposób definiować zarówno pojedynczych agentów, jak i ich całe ich zespoły. W kolejnej części kursu przejdziemy do warsztatów. Zostawimy slajdy i wspólnie pisząc kod od zera zbudujemy nasz pierwszy działający system wieloagentowy. Dziękuję bardzo.